Cześć. Straszne miałem rozkminy odnośnie tego, jak ma wyglądać ten dzisiejszy film. Czy to ma być takie zestawienie różnych stron, różnych aplikacji do sprawdzania prognozy pogody, czy to ma być film, w którym pokażę właśnie swoje sposoby sprawdzania prognozy. No i zdecydowałem się właśnie na ten drugi scenariusz, czyli pokażę Wam dzisiaj aplikacje, z której i dwie strony, z których ja korzystam do tego, żeby sobie sprawdzać prognozy pogody. I będę Wam wdzięczny, jeżeli w komentarzach do tego filmu wrzucicie linki, informacje o swoich aplikacjach, o swoich stronach, na których sprawdzacie prognozy pogody. I na podstawie tego, mam nadzieję, uda mi się zrobić na przykład jakieś zestawienie Waszych aplikacji, najlepszych stron do sprawdzania prognozy pogody. A dzisiaj zobaczcie mój sposób, który dla mnie się sprawdza. Ja z tego korzystam już od dłuższego czasu. No, zapraszam. Aplikacją, o której wspominałem, jest aplikacja Pogoda and Radar. No i co my tutaj w niej mamy? Zaczynamy od ustawień. Przejdziemy sobie tutaj. Najważniejsze to mamy tutaj przy info i ustawienia. Pierwsze co, oczywiście tutaj gdzie jest usuń reklamy, możemy sobie włączyć opcję płatną, ja taką opcję mam. Tutaj mamy pasek taki stanu, aktualizacja na pasku stanu y, pogody i temperatury. Zobaczcie, kiedy przestawiam to, na górze pojawia mi się i znika y, temperatura. Kiedy przesunę, zobaczcie, to jest właśnie ten pasek, który tym aktywujemy. No i dalej warto sobie przejrzeć te wszystkie inne ustawienia, to co nas tutaj interesuje. Warto przepatrzeć te ustawienia. No ale wracamy teraz do samej. Przechodzimy sobie tutaj, gdzie mamy naszą aktualną lokalizację, klikamy na nią. No i tak jak widzicie, mamy tutaj historię. Możemy sobie dodawać miejscowości, usuwać. Tutaj poniżej dziewięćdziesięciominutowa prognoza pogody przedstawiona na takim fajnym wykresie. On się nam przesuwa, przewija, pokazuje, co będzie się działo w, przez najbliższe dziewięćdziesiąt minut w pogodzie. Niżej prognoza pogody taka krótkoterminowa na dziś, na jutro. I tutaj możemy sobie też rozwinąć taką, taką legendę, zobaczyć, co oznaczają konkretne, konkretne znaczki. Dalej radar pogodowy i zaczniemy od tego, kiedy klikniemy sobie tutaj na te trzy kropeczki, mamy, możemy zmieniać go na przykład na radar opadów. Możemy włączać sobie legendę, wyłączać. Mamy też tu taką fajną opcję prześlij za pomocą. Możemy na przykład komuś wysłać na Messengera taki już gotowy screen z prognozą pogody. Kiedy otworzymy sobie ten radar pogodowy, tutaj na górze mamy też takie trzy jakby warstwy do rozwijania. Możemy zmieniać ten radar pogodowy na właśnie na przykład radar opadów.
Tak, on będzie teraz wyglądał w ten sposób i możemy na przykład zmieniać na taki radar temperaturowy. Widzimy, jakie są teraz temperatury na mapie. Możemy mapę oczywiście rozwijać, przesuwać. Wrócę do tego radaru pogodowego. Niżej na dole mamy taką informację, legendę, a tutaj po lewej stronie mamy coś takiego, żeby wybrać sobie, kiedy byśmy chcieli właśnie sobie tą prognozę sprawdzić. No i ona wygląda w ten sposób. Weźmiemy aktualnie na najbliższe piętnaście minut. Kiedy klikniemy sobie tutaj play, od razu radar nam pokazuje, w którym miejscu jak chmurki będą nam się tutaj przesuwały. Jeżeli będą były jakieś deszcze, burze, to od razu też byśmy to tutaj widzieli. Wracamy z powrotem. Tu mamy tematy dnia, różne aktualności pogodowe, artykuły. Niżej prognoza taka na najbliższa, krótkoterminowa na najbliższy czas. No i niżej taka prognoza już na tydzień około. Możemy też oczywiście rozwinąć sobie tą legendę. Jeszcze niżej mamy taką informację o wybrzeżu, to ona się pojawia tylko wtedy, jeżeli jest, znajdujemy się gdzieś blisko. No jestem tutaj akurat w Szczecinie, też mi pokazuje, co tam na wybrzeżu. Jakbym był, jestem gdzieś dalej, ta opcja się po prostu już wyłącza, ona się nie, nie, nie pojawia. Niżej pylenie i też fajnie jest tutaj przedstawione, co pyli, kiedy. Możemy sobie to posprawdzać wszystko. Niżej czternastodniowa prognoza pogody, więcej wiadomości. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą aplikację tutaj, to tyle. Natomiast ta aplikacja też pozwala nam na wstawianie różnych widgetów. Ja tutaj mam dodane te widgety. Dla tych, którzy nie wiedzą, w jaki sposób widget sobie wywołać, wystarczy przytrzymać w Androidzie e, przez chwilę ekran. Mamy tutaj widgety. Przewijamy, wyszukamy, wyszukujemy widget dla aplikacji, którą e, poszukujemy. No i tak jak widzicie, mamy tutaj pogoda and radar. Wybieramy sobie, który chcemy widget i dodajemy. Ja mam tutaj już przygotowane te widgety. Zobaczcie, te widgety też możemy sobie dopasowywać. A już muszę to gotowe. Jeżeli chodzi o tą aplikację, no to yy, tyle.
Oprócz aplikacji ja jeszcze korzystam i zaglądam często na stronę I M G W, czyli Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Ta strona mi się podoba, bo mam tu bardzo, bardzo dużo informacji, jeżeli chodzi o pogodę w ogóle. Jest tutaj strona meteo i m g w kropka p l, tak? Możemy przejść na nią właśnie z tej strony I M G W. Oczywiście wszystkie linki będą na dole. Nie będę jej za bardzo przedstawiał, ponieważ tutaj na tej stronie macie bardzo rozbudowany tutorial, jak się tą stroną posługiwać, więc pokażę ją tylko tak pokrótce. Jest bardzo wiele fajnych, ciekawych informacji podzielonych tutaj na różne kategorie. Możemy sobie podglądać różne mapy, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy. Musimy sobie kliknąć tutaj, żeby nam wybrało naszą lokalizację i wtedy możemy sobie sprawdzać tutaj w danym miejscu, gdzie jesteśmy. No i tutaj mamy różne, różne możliwości sprawdzania, czy to zachmurzenia, czy porywów wiatru, temperatury. Kiedy wrócimy sobie teraz z powrotem, to co jest jeszcze też istotne, to jeżeli mamy włączoną prognozę numeryczną, no to będziemy mieli prognozę tylko powiedzmy tutaj na taką krótkoterminową. Jeżeli przejdziemy tutaj do prognozy synoptycznej, no i tu czasami się, czasami mi się tutaj gubi, muszę mu wtedy jej podpowiedzieć, gdzie jestem. Tu mamy prognozę taką już, mamy tutaj prognozę na tydzień. Mamy tutaj przy prognozie numerycznej oprócz tego różne modele. No i ogólnie strona jest ciekawa, jest bardzo dużo informacji. Jeżeli przejdziemy sobie tutaj na I M G W, to jeżeli ktoś lubi, to badania i nauka, publikacje książkowe różne do pobrania i możemy też je sobie tam poprzeglądać. Bardzo wiele informacji dla entuzjastów prognoz pogody.
I M G W też ma swoją aplikację. Zobaczcie, mamy tutaj tą aplikację. To, jakie mogę mieć do niej zastrzeżenia, to to, że czasami po otwarciu bardzo długo się potrafi mi tutaj ładować. Jest naprawdę mało skomplikowana, pokazuje to, co jest potrzebne tak naprawdę. Nie ma tutaj żadnej wielkiej filozofii. Mamy tutaj taką krótkoterminową prognozę i kilka dodatkowych informacji. Ja ją cenię za to właśnie, jaka jest prosta, za to, że pokazuje mi tutaj też ostrzeżenia, kiedy ma być na przykład jakaś burza, jakieś duże opady, to one się tutaj pojawiają. No mamy tutaj jeszcze dodatkowo takie mapy. Z, tutaj jest mapa z opadami, możemy sobie podejrzeć, w którym miejscu w danej chwili są jakieś opady i mamy taką mapkę z wyładowaniami, możemy się sobie sprawdzić, gdzie w danej chwili możemy się spodziewać takich wyładowań, mniej więcej w jakim czasie.
Tak naprawdę o tą, jeżeli chodzi o tą aplikację, to wszystko. Ona nie ma żadnych widgetów, to też jest na pewno jej minus. Teraz wszyscy lubią widgety, no ale ta prostota też jest jej chyba, wydaje mi się, jakąś zaletą.
Oczywiście mogę mieć czasami zastrzeżenia, że niektóre rzeczy tutaj troszeczkę jakby dłużej się ładują, ale mam nadzieję, że ta strona jest nowa, ona zastąpiła taki serwis pogodynka kropka p l, wiele osób na to narzekało. I M G W wyłączyło ten serwis tak samo jak i aplikację jakiś czas temu, ale mam nadzieję, że myślę, że to się rozwija w bardzo dobrą stronę. Polecam za odwiedziny na stronach I M G W. No i jeszcze jedna strona, którą chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to jest blitzortung kropka org. Tutaj na niej możemy sobie popatrzeć, gdzie w danej chwili są wyładowania atmosferyczne. Będziecie ją mieli też link w opisie, będziecie mogli sobie też to tutaj posprawdzać. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Tak jak mówiłem na początku, dawajcie znać, jeżeli będziecie mieli, macie jakieś swoje ulubione serwisy, spróbujemy z nich zrobić jakieś zestawienie takich waszych ulubionych, no, takich fajnych serwisów pogodowych. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć.